Myślę, że nowy trener zostanie bardzo sympatycznie, miło przyjęty, także poczuł, że wiarę, że słupscy kibice i wszyscy słupszczanie będą pomagać, będą wspierać, co będzie się przekładało powiedzmy, taką dobrą motywacją do pracy. Chciałbym również podziękować trenerowi Lisztwanowi, że podjął się trudnego, bardzo trudnego wyzwania po zwolnieniu trenera Andrzeja Podkowyrowa. Rezultaty pracy trenera, czy te rezultaty sportowe oceniamy jako wyjątkowo dobre. Dłużej, bo tutaj jest wiele wątpliwości, wiele pytań się rodziło dłużej z trenerem Lisztwanem. Jako pierwszym trenerem było bardzo ciężko funkcjonować, ponieważ no, warunkowo uzyskiwaliśmy licencję na każdy mecz. W nieskończoność tego nie można było przeciągać. Jeden trener nie może też prowadzić treningu, ponieważ no, nie jest to taka efektywna praca. Trzeba tam wewnątrz czy dzielić zespół na grupy, pracować z grupami. Także no, myślę, że tutaj pan Adam Romański napisze jakiś tam felieton, czy na swoim blogu, także opisze dokładnie sytuację. Niemniej mówię, bardzo po prostu dziękuję Mirkowi Lisztwanowi za to, po pierwsze podjął się wyzwania, a po drugie, że to wyzwanie zrealizował naprawdę z bardzo dobrym rezultatem.